No cześć. Dzisiaj taki trochę inny filmik, ponieważ chciałabym Wam opowiedzieć, a w zasadzie zaapelować o pewnym koniu, który znajduje się w naszym stadzie. Jest to zimnokrwisty koń o imieniu Med, ma 16 lat. Do naszego stadka trafił niedawno, ale o czym chciałam powiedzieć? Jego poprzedni właściciele kompletnie zaniedbali jego opiekę pod kątem dentystycznym. Kiedy była u nas dentystka u konia, stwierdziła, że ma on zepsutych 7 zębów. Jest to próchnica lejkowata, więc zwykła dentystka końska się tym nie zajmuje, musi przyjechać do konia specjalny chirurg. Koszt leczenia takiego zęba w granicach 700-1000 zł. Zębów jest 7. Moja córka bardzo się przejęła historią tego konia. Zresztą jest to jej ulubiony koń. Założyła zbiórkę dla konia. Nie dla siebie, tylko dla konia. Te zęby trzeba wyleczyć. Inaczej, jeśli się ich nie wyleczy, ząb się zepsuje do tego stopnia, że trzeba go będzie wyrwać. Po drodze będzie zapalenie, będzie puch, będzie ból i tak dalej. No a trochę trudno jeść trawę bez zębów, prawda? Więc tak czy inaczej podjęliśmy się leczenia zębów Meda. To będzie okres na przestrzeni paru miesięcy, prawda? Ale moja córka założyła zbiórkę na leczenie Meda, na leczenie zębów Meda, żeby po prostu koń sobie żył szczęśliwie, tak i bez bólu, bo wiadomo, jak się psuje ząb, no to chyba każdy miał taki problem. A może nie? Jak nie, no to zazdroszczę. Ale co? U mnie w bio, tutaj o, jest link do zbiórki. Wystarczy kliknąć i już. Nie proszę Was, nie zachęcam, tylko mówię. Miłego dnia. Pozdrawiam.